W tym odcinku szpitala pacjent chyba za bardzo wziął sobie do serca słowo nawóz i po prostu chyba sam chciał się podratować tym nawozem i zaczął go żreć. Tak, prawdopodobnie chłop wpierdalał gnój.
Mmm, so good and tasty.
<laughs> Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. Dzisiaj szpital, tak jak już wam to powiedziałem, odcinek osiemset sześćdziesiąty drugi. Po prostu ziomek pracuje tam w jakiejś fabryce nawozów i prawdopodobnie nawdychał się albo zeżarł ten gnój, który tam robią, w sensie no nawóz, ja to mówię gnój, bo gnój to jest taki nawóz naturalny.
Okay.
Więc wydaje mi się po prostu, że o to chodzi. Ale nie wiem, zobaczymy, ale my załóżmy, że po prostu to jest nawóz naturalny, czyli chłop po prostu wpierdalał gnój.
So good.
No i oczywiście zanim zaczniemy oglądać ten odcinek, zostawcie łapeczkę. Każdy mój widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawia łapeczkę. Walnij tam łapeczkę, byczku. Kliknij sobie łapeczkę, kliknij łapeczkę dla mnie, proszę. No i oczywiście zostaw subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Kolejne odcinki wyświetleń mają, mi się wydaje, że coraz więcej, więc coraz więcej osób klika tego subika z dzwoneczkiem, bo te powiadomienia wam po prostu przychodzą. Niedługo są wakacje, więc prawdopodobnie będzie wam się nudzić, więc tam wieczorami może będziecie oglądać moje filmy, więc powiadomienia wam będą przychodzić. No i dzisiaj, dzisiaj do jedzenia przygotujcie sobie arbuza. Weźcie sobie arbuza, pokrojcie w takie s***iste kawałeczki i wcinamy podczas odcinka arbuzika. Bez zbędnego pierdzielenia lecimy do odcinka.
Niech pan przejdzie na wózek powolutku.
Na S O R zgłosił się dziewiętnastoletni student chemii Kuba Popardowski.
I pojedziemy na salę.
Do szpitala przywiózł go ojciec, czterdziestoletni Adam. By utrzymać się na studiach, chłopak pracuje przy produkcji nawozów sztucznych.
A kurde, czyli sztucznych tych nawozów. Myślałem, że to jednak te nawozy naturalne i normalnie zaczął jak opętany wpierdalać ten gnój rękami. Ale po prostu na to wychodzi, że zaczął ten nawóz sztuczny wpierdalać rękami.
Dzisiaj w pracy bardzo źle się poczuł. Ma kołatanie serca, bóle brzucha, zaczerwienioną skórę i silne nudności.
Zaczęło się
Dziewiętnastolatkiem zajmuje się doktor Michał Morawski.
kac, bo wczoraj ostro zabalowałem z kumplami.
Ostro zabalowałeś z kumplami, to wy normalnie na tych imprezach z kumplami to wpierdalacie ten nawóz sztuczny? Wbijasz do kogoś na imprezę i oni do ciebie mówią: ej byku, mamy zajebisty towar, chcesz spróbować? I wyciągają ci jakiś nawóz sztuczny. <laughs> Wyobraziłem sobie to.
Zwolniłem się z pracy, pojechałem do domu, żeby trochę odpocząć, no ale akurat ojciec wpadł z wizytą i uparł się, żeby przyjechać do szpitala.
Podetniemy kabel monitor. Mhm.
No bo się martwię. Jak zawsze na maksa wyluzowany. Kubuś, ja uwielbiam ten twój luz, ale w tej chwili odchodzę od zmysłów. Bo nie wiem, czy to jest rzeczywiście kac, czy czym się w pracy strułeś.
Niech pan to otworzy. A gdzie pan pracuje?
Pomagam przy produkcji nawozów sztucznych. No, praca syfna, ale godziny elastyczne. A ja muszę się utrzymać na studiach, więc muszę pracować.
Dobra, a jakie to są nawozy?
Różne. Najczęściej
Ojciec dziewiętnastolatka prowadzi siłownię i dobrze zarabia, ale przechodzi kryzys wieku średniego i wszystkie pieniądze wydaje na młodą kochankę.
O, pewnie! Gościu wypierdziela całą kasę na kochankę, a w syna ma wyjebane. A teraz w szpitalu, o ja gość o niego martwi, od zmysłów odchodzi. Jakby zadbał o syna, to by teraz nie leżał w szpitalu. Wielki tatuś, tatuś roku.
Przez to nie stać go na utrzymywanie studiującego syna.
Okłamał go, że ma chwilowe problemy finansowe i poprosił, by nie mówił nic matce.
A niech pan powie, a jakie tam są warunki pracy w tym zakładzie? Macie jakieś ubrania ochronne?
Kiepskie, no szef nas porządnie.
Teraz ma wyrzuty sumienia, że przez niego syn się pochorował.
Nie mam nawet żadnych masek ochronnych. A maszyny? Stare jak nie wiem, masakra.
Doktorze, ciśnienie sto dziesięć na siedemdziesiąt, tętno sto trzydzieści na minutę, saturacja dziewięćdziesiąt pięć procent.
Aha, do tego silna arytmia. Mhm.
Temperatura trzydzieści osiem i pół.
Aha.
Znowu mnie naciąga.
I tam, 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 nerka, nerka. Zaraz pan dostanie coś przeciwwymiotnego.
Proszę się wytrzymać.
Spoko.
Żadne spoko. Doktorze, pan też myśli, że to przez tę pracę on się tak rozchorował?
Nie, on się nie rozchorował przez tą pracę, byczku, tylko on się rozchorował przez ciebie. Bo masz kochankę na boku, nikt o tym nie wie. Jeszcze mu kita wciskasz, że masz jakieś problemy finansowe. Jedynym problemem finansowym jest ta twoja kochanka.
Tak, myślę, że to jest zatrucie związkami azotu, które są wykorzystywane przy produkcji tych, tych nawozów. Zrobimy jeszcze E K G, dobrze?
Dobrze.
Ja ci wypiszę zlecenie, a pan niech weźmie te kaski stąd. Azot jest głównym składnikiem powietrza i sam w sobie nie jest substancją toksyczną. Ale związki azotu używane do produkcji nawozów już tak. Przedostają się do krwi przez układ oddechowy, pokarmowy i działają toksycznie na narządy, na serce, płuca, przewód pokarmowy. Dają dokładnie takie objawy, z jakimi zgłosił się do nas pacjent. Sytuacja jest o tyle poważna, że nieleczone zatrucie może doprowadzić nawet do śmierci.
Już ludziom normalnie zwykły alkohol nie wystarcza. Teraz to widzę, że ludzie nawet próbują nawozy.
Pacjent, który z natury jest bardzo wyluzowany, nie przejmuje się zatruciem. Nie ma też pretensji do ojca, że musiał iść do pracy i kryje go przed matką, bo wierzy, że ojciec ma problemy finansowe.
Ojciec w ogóle tego młodego motorem przywiózł? Bo widzę, dwa kaski są. No dobrze, że ten młody mu się w kask nie zżygał. <laughs> Pomyślcie sobie, jadą tak motorem do szpitala, szybko, szybko. Normalnie bleh, w kasku cieknie to wszystko.
Stop it.
Bleh.
Dziewiętnastolatkowi nawet nie przychodzi do głowy, że ojciec mógłby go okłamywać i zdradzać jego mamę.
Selfie sobie robię.
Mężczyzna kocha rodzinę, ale młoda kochanka zupełnie zawróciła mu w głowie.
A do roboty to już na pewno nie wrócisz, w ogóle nie ma takiej opcji. Jakoś wykombinuję kasę dla ciebie.
Jak?
Jeszcze nie wiem, coś wymyślę.
Zerwij po prostu z tą swoją kochanką, ale w ogóle, że on tak okłamuje wszystkich, nie? Kryzys wieku średniego. Ma kryzys wieku średniego i niech sobie k***a motor kupi. A nie, czekajcie, ma już motor. Więc nie wiem, kłada albo latający kibel. Kibel z silnikiem rakietowym.
Nice.
Cholera, twoja matka dzwoni. Co jej mam powiedzieć?
No najlepiej prawdę, że masz problemy z siłownią. A może ty wcale nie masz żadnych problemów, co? Może ty masz super, ekstra, modną, młodą kochankę i to na nią leci cała forsa.
Co? Ej, jestem ciekawy, czy on wie, czy po prostu tak zgadywał. To mnie teraz bardzo ciekawi.
Przestań gadać głupoty.
Nie no, żartuję, tata, wiem, że nigdy nie zdradziłbyś mamy.
Oj, to się byczku zdziwisz. Może się nie dowiesz w sumie o tym. Ale obstawiam po prostu, że ona przyjedzie do tego szpitala. Ale po co by tu miała przyjechać do tego szpitala?
Nie wiem.
No cześć, kochanie. No jesteśmy z Kubą w szpitalu. No czym się zatruł? Jeszcze nie wiadomo, cały czas sprawdzają. A, uspokój się. Przyjedź tu na miejsce, to porozmawiamy, okej? No pa. Kuba.
Hmm.
A może... Może powiemy mamie, że się strułeś wódką, co?
Tato, kurde, no ja już nie chcę dłużej okłamywać mamę. Przecież zawsze mówiłeś, że trzeba mówić prawdę.
No masz rację.
Znowu dzwoni mama?
Yy, nie, to z pracy. Słuchaj, muszę odebrać ten telefon, za chwilę do ciebie wrócę.
Tymczasem do mężczyzny dzwoni kochanka. Czterdziestolatek oszukuje ją, że jest w trakcie rozwodu.
No cześć, moje kochanie.
Dziewczyna tęskni i pilnie chce się spotkać.
No ja też, tato, żebym się stęskniłem i też bym cię schrupał, ale teraz nie mogę. No jestem z synem w szpitalu. No czym się struł? Na Biskupińskiej. Ale Nina, nie przyjeżdżaj. Nina, bardzo cię...
Wiedziałem, ja to k***a wiedziałem. Nie mogło inaczej się stać. Patrzcie, przyjedzie żona, przyjedzie kochanka, klasyczek. Tutaj będzie normalnie, widzowie, klasyczek. Aż się nie mogę doczekać.
Cholera. Ale się porobiło. Nie dość, że mój syn jest przeze mnie w szpitalu, to za chwilę przyjadą tutaj żona z kochanką. Jak oni się wszyscy zorientują, że ich oszukuję, no to po mnie. Ja się chciałem tylko trochę zabawić, zaszaleć z młodą dziewczyną, przypomnieć sobie, jak to jest, jak się jest młodym, poczuć trochę adrenaliny na stare lata.
Chcesz adrenalinę? To se k***a nie wiem, ze spadochronu skocz. Albo wybiegnij bez majtek na rynek gdzieś w mieście. To jest normalnie adrenalina, jak cię pały będą gonić. Albo straż miejska. To jest normalnie adrenalina. Nie, żebym to skądś wiedział, co nie?
Tymczasem dziewiętnastolatek, który pracował przy produkcji nawozów sztucznych i prawdopodobnie zatruł się związkami azotu, nadal bardzo źle się czuje.
Wynikami.
W laboratorium mm, jest kolejka, mają kilka zleceń na C I T.
No to zadzwoń, powiedz, że to też jest pilne, dobrze? Potem zawieź pana na prześwietlenie, jak wrócisz, to podaj panu y, tlen w wąsach, dobra?
Okej.
Tak?
Doktorze, jest pan pilnie proszony na oddział.
Dobra.
Do szpitala dociera matka pacjenta. Czterdziestoletnia Ewa Popardowska nie wie, że jej syn musi pracować, by utrzymać się na studiach.
Nie wiadomo na pewno.
Była pewna, że mąż daje synowi pieniądze na życie. Podejrzewa, że mężczyzna ma kochankę.
Ja, to normalnie detektyw. Tu się wszystko tak łączy. Nie wiem, co one mu zrobią. One normalnie go rozszarpią. Znaczy nie one, bo w sumie ta kochanka niby wie, że on ma żonę, nie? Tylko myśli, że się z nią rozwodzi. Ale żona niczego jeszcze na sto procent nie wie, ale się domyśla. Cóż to jest za detektyw? Może powinna pracować w szkole? Że jest jakąś nauczycielką?
Nie wiem.
Pracę.
Co? W jakiej pracy? Od kiedy ty w ogóle pracujesz? Adam, ty wiedziałeś o tym?
Kochanie, nie złość się na niego.
Przecież on się ma uczyć, a nie pracować. Kuba, przecież tata daje ci pieniądze na życie.
No właśnie, już mi nie daje.
Co? Jak to? O czym on mówi, Adam? O co tu chodzi?
Kochanie, ja ci to wytłumaczę, ale nie tutaj. Chodź tam, wyjdziemy na zewnątrz na chwilę, chodź.
Mężczyzna i jego żona zawsze byli dobrym małżeństwem, jednak ona od jakiegoś czasu podejrzewa go o zdradę. Czterdziestolatek kocha żonę, jednak nie chce zrywać z młodą kochanką.
Ja czegoś tutaj nie rozumiem. Jak można kogoś kochać i mieć kochankę? To się przecież nie łączy. Jak można sobie szukać kochanki i mówić, że się kocha swoją żonę? Ja tego k***a nie rozumiem. To jest tylko takie p***lenie wtedy, ale ja cię kocham, ja cię kocham. To był tylko taki przelotny romans.
Spotkania z nią są dla niego podniecające i dodają mu energii.
Cienko wszędzie. Wiesz, nie chciałem ci nic mówić, żeby cię nie denerwować i o to samo poprosiłem Kubę. No ale dzisiaj, jak on trafił do szpitala, ty zadzwoniłaś, no nie chciał cię okłamywać. No bo w naszej rodzinie się nie kłamie.
To dlatego jesteś taki nieobecny i tak często znikasz z domu, no i nie masz ochoty na seks, tak?
No wiesz, mam taki chwilowy kryzys.
Kurczę, Adam, a ja myślałam, że ty poznałeś jakąś młodą dziewczynę na tej siłowni i że mnie zdradzasz. Ja nie wiem, jak ja tak w ogóle mogłam pomyśleć. Tak mi głupio teraz, przepraszam cię.
Ewa, przecież wiesz, że cię kocham. Jesteś moją żoną.
Boże, Adaś, nawet nie wiesz, jak mi ulżyło. Ja tak bardzo cię kocham, ja nie wiem, co ja bym zrobiła, gdybyś mnie zdradził.
Ojejku! No zaraz zobaczymy, co byś zrobiła.
Ale i tak jestem na ciebie wściekła o te wszystkie problemy finansowe, o których mi nie powiedziałeś. Wspólnie razem byśmy coś wymyślili, tak? I Kuba by nie musiał pracować. A teraz co? Leży w szpitalu, jest chory.
Wiem, wiem, wiem.
Przez te wszystkie twoje kłamstwa, widzisz?
Znaczy dobra, przez to, że kłamał, to musiał iść do roboty, ale mógł sobie znaleźć jakąś inną robotę. Robota w takiej fabryce, co jest dużo takich związków chemicznych, to jest niebezpieczna. Znaczy może być niebezpieczna, jak pracodawca nie dba o pracowników.
Przepraszam.
Kurczę, Adam, ja tak strasznie się o niego martwię. A, Kubuś, synku.
Myślisz, że ja nie?
Zabieram teraz syna na prześwietlenie płuc. Za piętnaście minut będą wyniki badań z krwi.
Dobrze, dziękujemy.
Tymczasem do szpitala przyjeżdża kochanka mężczyzny, dwudziestoczteroletnia Nina Kot.
Ja zaraz do was przyjdę, muszę tylko załatwić jedną sprawę.
Spanikowany mężczyzna próbuje nie dopuścić do spotkania obu kobiet. Czterdziestolatek zupełnie stracił rozum dla kochanki.
Tutaj robisz?
Dziewczyna poważnie się w nim zakochała i nie wie, że mężczyzna zdradza z nią żonę.
Bardzo się za tobą stęskniłam.
Myśli, że ukochany jest w trakcie rozwodu.
Kim była ta kobieta, z którą cię widziałam?
Kochanka jest normalnie zazdrosna o chłopa, który ma żonę. Ale w sumie nie dziwne trochę, że się tak trzyma jego, pewnie leci na kasę.
A, to taka jedna znajoma. Przypadkiem się spotkaliśmy. Jak ty pachniesz.
Jak twój syn, co? Jak on się czuje? Chciałabym go w końcu poznać.
Słuchaj, ale to nie jest dobry moment. On jest w tej chwili chory. Jedź do domu.
To dlatego, że jestem od ciebie młodsza, tak? To naprawdę nie jest powód, żeby się wstydzić. Zresztą sam mówiłeś, że twój syn jest taki mocno wyluzowany. No to chyba nie będzie miał nic przeciwko mnie.
Jest wyluzowany, ale on w tej chwili nie może się z tobą spotkać. Proszę cię, jedź do domu.
Nie.
Spotykamy się już pół roku
Pół roku gość okłamuje dwie baby. Swoją żoną okłamuje, że nie ma kochanki, że ma jakieś problemy finansowe. Znaczy ona nawet nie wiedziała o tych problemach finansowych, ona nic nie wiedziała. A kochanka okłamuje, że od pół roku stara się o rozwód.
Nice.
i ja chcę poznać twojego syna.
Nina! Chcę twoje nogi.
Co? Gościu chyba ma jakąś dwubiegunowość.
Mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Nina! Chcę twoje nogi! Co to było w ogóle, nie?
Ale teraz naprawdę musisz już iść.
To dlaczego ty nie chcesz, żebym ja poznała twojego syna, co? Co ty przede mną ukrywasz, Adam?
Nic nie ukrywam, naprawdę słowo, ale on jest naprawdę bardzo ciężko chory.
Okej. Jejku, to jak ci mogę pomóc w takim razie?
Nie możesz, jedź do domu.
Okej. Jak chcesz.
Jezus Maria. Niewiele brakowało, żeby moja żona z kochanką się spotkały. Żeby było jasne, ja bardzo kocham moją żonę. Jesteśmy małżeństwem od ponad dwudziestu lat. Ale ta młoda dziewczyna totalnie zawróciła mi w głowie. Nie potrafię się przy niej opanować, czuję się o te dwadzieścia lat młodszy. Wiem, że to nie w porządku, ale nie potrafię z niej zrezygnować.
Adam coś przede mną ukrywa. Spotykamy się już pół roku, ja traktuję ten związek naprawdę serio, a on nie chce, żebym poznała jego syna? Przecież jego syn to już dorosły koleś, on rozwodzi się z żoną, no to jaki problem? Nie, coś mi tu nie gra. Nie mogę tak po prostu pojechać do domu. Muszę zostać w szpitalu i się dowiedzieć, o co kaman.
O, nie dość, że kochanka to detektyw, mówię, k***. Nie dość, że w tej szkole są sami detektywi, to jeszcze i w szpitalu. Zaraz będziemy normalnie oglądać Ukrytą Prawdę, to tam też są k***, sami detektywi. Naprawdę połączyć te wszystkie seriale w jedność i nazwać k***, detektywi. Nie no, już był taki serial. To nie wiem, jak my to nazwiemy. Porachunki detektywistyczne. Detektywi w akcji. Detektywi w ogniu. Detektywi z głową w nocniku.
Tymczasem pacjent doktora Michała Morawskiego jest już po prześwietleniu płuc i czeka na wyniki badań. Chłopak ma coraz większe problemy z oddychaniem.
Hej, ty jesteś Kuba?
Nieoczekiwanie odwiedza go kochanka jego ojca.
A skąd ona wiedziała, jak on wygląda? Może po prostu tak strzelała i podeszła. Bo wątpię, że jego ojciec jej jego zdjęcie pokazał. <laughs> I się chwalił, o, to jest mój synek, prawie jest w twoim wieku.
Dziewczyna podejrzewa, że ojciec pacjenta okłamuje ją i chce poznać prawdę.
Nie, ale bardzo chcę cię poznać, bo bardzo lubię twojego tatę. Co ja gadam, no zakochałam się w nim po uszy. Tylko czuję, że czegoś mi nie mówi.
Ja chyba czegoś nie zrozumiałem. Kim ty jesteś?
Jestem dziewczyną twojego taty. No, wiem, że jest dużo starszy ode mnie, ale przysięgam, nie lecę na jego kasę. Fakt, no kupuje mi cały czas te drogie rzeczy, ja mu mówię, żeby mi nie kupował, no bo to nie o to chodzi, że liczy się tylko on.
Nie no, w sumie nie traktujmy jej od razu jak jakąś materialistkę. Może faktycznie ona nie chce tych rzeczy, a tamten napaleniec jej to kupuje cały czas. Może tak być, nie oceniam tego od razu przecież. W sumie to zrobiłem.
No wiesz, jak z nim jest, no nie przemówisz do rozumu, jak kocha to.
Nie, to się nie dzieje.
No właśnie, ja też tego nie rozumiem. Dlaczego on nie chce, żebyśmy się poznali? Skoro ty jesteś taki wyluzowany, oni się rozwodzą ze swoją żoną tam.
<laughs> Gość jest blad od razu, nie? Wchodzi, zobaczy i... Ja na miejscu tego gościa i on teraz uciekł.
Wsiada ten motor, ubrał te dwa kaski naraz nawet <laughs> jakoś, drugi kask na kolano i pojechałbym w pizdu, nie? Zamknąłbym się na tej swojej siłowni i, i, i już bym nie wyszedł stamtąd.
Nina, o Boże, co ty tutaj robisz?
Dlaczego? Przepraszam cię, Adam, po prostu musiałam poznać twojego syna, bo coś jest, czegoś ty mi nie mówisz.
Kuba, Nina, słuchaj, zostaw, zostaw nas na chwilę samych. Tu jest taki barek obok, ja zaraz do ciebie przyjdę, proszę, poczekaj tam.
No i właśnie dlaczego? Co? Dlaczego nie możemy normalnie porozmawiać? Czego ty mi nie mówisz? O co chodzi?
Moi rodzice wcale się nie rozwodzą.
Wiedziałam, że coś ściemniasz.
Nina.
Nie dotykaj mnie nawet.
Oszukałeś mnie. Ty wcale nie masz problemów z forsą.
Kubuś, ale... Ja na...
Ty serio masz kochankę, którą ładujesz tyle hajsu.
Jesteś wróżbitą! Jak swój talent marnujesz? Zamiast pracować gdzieś w jakichś nawozach i wpierdzielać rękami normalnie gnój, to powinieneś zostać wróżbitą.
Ja nie rozumiem. Zawsze powtarzałeś mi, że facet to ma być facet.
Kuba, ale uspokój się, proszę cię.
Że w naszej rodzinie się nie kłamie.
Kuba, co się dzieje?
Zawsze byłeś taki odważny.
Doktorze! Pomocy!
W
Co się dzieje?
No nie wiem, no nagle zaczął się dusić.
naszej rodzinie się nie kłamie.
Maska z tlenem. Są wyniki badania pacjenta?
Tak, na biurku.
Lekarz musi jak najszybciej wdrożyć odpowiednie leczenie. Życiu nastolatka zagraża niebezpieczeństwo.
Tak, wysoki poziom utlenionej hemoglobiny. To świadczy o związku, o zatruciu związkami azotu. Przygotuj furoksaminę, dobrze?
Boże, to moja wina.
I morfinę. Zobaczymy jeszcze wyniki prześwietlenia. O, no tak, w płucach zbiera się płyn. Dobra, podajmy leki szybko. Zaraz dostaniesz leki, poczujesz się lepiej.
Kubuś, uspokój się.
Boże, Kuba.
Dziękuję.
Nie mogę oddychać.
Synku.
Dobrze, pierwsza morfina.
Kuba.
Już spokojnie, spokojnie.
Podałam? Podaję leki.
Mhm. No jak lepiej?
Tak.
No, morfina zaczyna działać.
Kuba, będzie dobrze. Będzie dobrze, spokojnie.
Zaraz będzie lepiej.
Uspokój się.
Obrzęk płuc to stan, w trakcie którego w pęcherzykach płucnych zamiast powietrza gromadzi się płyn. Dlatego pacjent zaczął się dusić. Podaliśmy morfinę, bo wycisza pobudzony ośrodek oddechowy i silny lek moczopędny, który pomaga pozbyć się nadmiaru płynu z organizmu. Z każdą chwilą pacjent powinien czuć się lepiej.
Chwilę później stan dziewiętnastolatka znacznie się poprawia.
Obrzęk płuc ustępuje. Podamy teraz doustnie roztwór błękitu metylenowego.
Chłopak może już swobodnie oddychać. Ojciec ma coraz większe wyrzuty sumienia, że to przez niego syn tak bardzo się pochorował.
Taka specjalna odżywka, No i oczywiście musimy zawiadomić policję.
Dziewiętnastolatek jest wściekły na ojca i chce natychmiast z nim porozmawiać.
Trzeba pilnie ludzi.
Mhm, dobrze, że byłem tutaj w szpitalu, bo inaczej mogłoby już mnie nie być.
No dobrze, że pan ojciec się uparł, że pan tutaj przyjechał.
Ale on jest dobry, co nie? Ale jest dobroduszny, naprawdę ojciec roku. Najlepszy ojciec na świecie.
Mamo, poszłabyś mi kupić doładowanie do telefonu.
Tak, synku?
Ja już nie mam kasy na koncie, a muszę dać znać znajomym, że żyję, nic mi nie jest.
Oczywiście, Kubusiu, już idę, już.
Bardzo zły jesteś na mnie.
Zły? Tato, jestem wściekły. Jestem wściekły, że przez twoje kłamstwa musiałem iść do pracy, która o mało mnie nie zabiła, a najbardziej o to, że zdradzasz mamę.
Kuba, no ale ja bardzo kocham twoją mamę.
O kurwa.
<laughs> Tak mnie takie rzeczy śmieszą. Jakbyś ją kochał, to byś jej nie zdradził. Tyle w temacie.
Ja po prostu chciałem ostatni raz sobie zaszaleć na stare lata.
Że co? Zrobiłeś to trochę dla zabawy?
No Kuba, no przecież ty jesteś taki wyluzowany, no, no powinieneś mnie zrozumieć.
No to co z tego, że ja jestem wyluzowany? Co z tego? Życie to nie jest ciągła zabawa. Pomyślałeś w ogóle o mamie? Pomyślałeś, jak ona będzie się czuła z tym, że ją zdradzasz? Może się nawet z tobą rozwiedzie.
No nie, nie, nie.
Nie, nie. Niemożliwe, nie wiedziałem, że się ze mną będzie chciała rozwieść po takim czymś. Ona się ze mną rozwiedzie? Dlaczego? Ale to tylko była zabawa, półroczna zabawa. Nie, nie, to niemożliwe przecież.
Twoja mama nie może się ze mną rozwieść. Kuba, proszę cię, nie mów jej nic o tym. Ja nie mogę was stracić, jesteście dla mnie wszystkim.
I co? I mimo to zaryzykowałeś? Ja rozumiem, gdybyś ty jeszcze zakochał się w tej dziewczynie. Ale nie, zrobiłeś to tylko dla fanu.
Kuba, no wiem, no masz rację, no, no po prostu mi odbiło, no odbiło mi, no. Kuba, bardzo cię proszę, nie mów nic mamie o tej sprawie.
Nie powiem. Pod warunkiem, że teraz pójdziesz do tej dziewczyny, powiesz, że to koniec i już nigdy więcej nie okłamiesz ani mnie, ani mamy.
Serio? Serio jest jakiś wyluzowany. Jest chyba za bardzo wyluzowany. Nie wiem, może mu te nawozy k***a, na łeb się rzuciły czy coś.
Nigdy więcej. Kuba ma rację. Dla chwili szaleństwa zaryzykowałem utratę rodziny, którą kocham nade wszystko i za nic nie chciałbym jej stracić. Byłem strasznie głupi. Ale z tym już koniec. Już nigdy więcej nie oszukam mojej rodziny i nie zdradzę żony. Tylko żeby ona się o niczym nie dowiedziała.
No ja właśnie mam nadzieję, że się dowie. Będziesz sobie jeździł sam tym motorem, bo ta twoja kochanka też się na ciebie obraziła i cię rzuci. I mówię, jeden hełm, <laughs> hełm, jeden kask na łeb, drugi na kolano i sobie będziesz jeździł po mieście sam. I zamkniesz się w tej siłowni swojej, będziesz tam mieszkał, łóżko sobie już tam kup.
Tymczasem ojciec pacjenta, który zatruł się w pracy związkami azotu, zrozumiał, że rodzina jest dla niego najważniejsza. Postanowił zerwać z kochanką i już nigdy więcej nie okłamywać rodziny.
No i totalnie zawróciłaś mi w głowie, ale...
Nie kochasz mnie.
Ej, to w sumie na to wychodzi, że to jest taka kochanka, nie jak typowa kochanka, tylko taka kochanka, która go kocha na serio. Się w nim zakochała i myślała, że będzie coś z tego więcej. Czyli ona faktycznie na tą kasę nie leciała. Bo jakby leciała na tą kasę, by go kopła w dupę i by wyszła z tego szpitala i by sobie znalazła innego. Tu widzę, że jej na serio zależy.
Kocham moją żonę.
I nigdy nie zamierzałeś się rozwieść.
No nie.
Ty draniu. Chciałeś tylko seksu z młodszą laską. Wykorzystałeś mnie, ja się w tobie zakochałam.
Nina, wybacz mi, ja naprawdę...
Adam, co się tu dzieje? Kim jest ta dziewczyna?
Kochanie, ja ci to zaraz wytłumaczę. Tylko jak.
To jest twoja żona? Ja jestem jego kochanką.
Co?
Tak, właściwie byłam, bo się właśnie dowiedziałam, że mnie oszukał, bo wiedział, że gdybym ja się dowiedziała, że nadal ma żonę, to bym się z nim nie spotykała, bo ja nie jestem taka, żeby się spotykać z żonatymi facetami.
Co ja narobiłem?
Nie chcę cię zdradzić, Adam.
Nina!
Ty nie masz...
Czterdziestolatek czuje ogromny wstyd. Tymczasem żona mężczyzny jest wstrząśnięta. Dociera do niej, że mąż ją oszukał.
I ty też mnie kochasz!
Że...
To jest chyba też taki klasyczek, nie? Żona się dowiaduje, że mąż ją zdradził i co pierwsze mąż powie? Ale ja cię kocham!
Nie! I co myślisz, że jak cię kocham, to ci wszystko wybaczę?
Ewa.
Proszę cię, nie dotykaj mnie, zostaw, daj mi spokój.
Ewka!
Jestem w szoku. Myślałam, że mój mąż to porządny facet, a on nas wszystkich tak oszukał. Zdradził mnie, oszukał tę biedną dziewczynę, okłamał własnego syna. Przez niego Kuba leży teraz w szpitalu. Ja jestem po prostu zdruzgotana.
Co ja narobiłem? Skrzywdziłem dwie cudowne kobiety i naraziłem syna, bo byłem głupi i myślałem tylko o sobie. Przez dwadzieścia lat byłem przykładnym mężem i ojcem i w jednym momencie wszystko zniszczyłem.
Nie no, tam w jednym momencie może nie. W sumie chyba, że chodzi ci o ten moment, jak zacząłeś się z tą kochanką spotykać. Tak, to trwało pół roku, tak jak narrator to mówił, co nie? Całe życie ci legło w gruzach trochę. Chyba że ta żona ci jeszcze wybaczy, bo w sumie wcześniej oglądaliśmy odcinek, gdzie mąż wybaczył żonie, co nie? To może tutaj też będzie, że żona wybaczy mężowi.
Dziewiętnastoletni Kuba Popardowski, który zatruł się w pracy związkami azotu, po dobie spędzonej na oddziale toksykologicznym może już wrócić do domu.
Nie, zostaw, wpuszczony lekarza. A mama nie chciała przyjechać?
Zakład, w którym pracował, został poddany kontroli i zamknięty.
O kurde! To ja myślałem po prostu, że to z jego winy się zatruł. Nie przykładał się do tych zasad B H P czy coś. A tu się okazało po prostu, że ta fabryka normalnie niszczyła pracowników. Zagrażała życiu. To w sumie on jeszcze może chyba się o jakieś odszkodowanie starać.
Chłopak czuje się dobrze i nie odczuwa żadnych trwałych skutków zatrucia.
Rozumiem, że nie rozmawiacie.
Ze szpitala odbiera go ojciec, który bardzo stara się, by rodzina mu wybaczyła.
Tak nagle nie wybaczy. No, ale nie wyrzuciła mnie z domu, no to dobry znak.
Myślę, że mimo wszystko mama cię bardzo kocha.
Przecież ja też bardzo kocham twoją mamę. Ja nie wiem, co mi odbiło, no a... No a ty nadal jesteś na mnie zły?
No tato, jasne, że jestem zły, ale do końca życia nie będę.
No bo ja ciebie też bardzo kocham, synku. Tak jak twoją mamę.
Na razie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Nie cofnę czasu. Wiem, że żona nie wybaczy mi tak po prostu z dnia na dzień. Ale bardzo się staram. Wierzę, że jeszcze przyjdzie taki dzień, kiedy będziemy razem szczęśliwi. No i mam nadzieję, że Nina, dziewczyna, z którą zdradzałem żonę, również jakoś fajnie ułoży sobie życie. Bo ją też bardzo skrzywdziłem.
<laughs> Oj no, skrzywdziłeś, skrzywdziłeś. Ale szczerze, jak zaczynałem oglądać ten odcinek, to myślałem, że ta kochanka to będzie taka lampucera właśnie. Że ona tylko na kasę leci, że jak ona się dowie, że on jej nie kocha jednak, to kopnie go w dupę i pójdzie se do innego. Ale no co, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że podobał wam się też tak samo jak mi, bo w sumie ciekawy był. No i morał tego odcinka jest taki: nie jedzcie gnoju. Ale normalnie morał. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.